Już niebawem w serialu Przysięga dojdzie do kolejnej tragedii, a widzowie muszą przygotować się na najgorsze. Jedna z bohaterek nie cofnie się przed niczym, aby pozbyć się niewygodnego męża. Kto zginie w serialu Przysięga? Sprawdźcie, z kim przyjdzie nam się pożegnać. Kolejna śmierć w serialu Przysięga. Powoli zbliżamy się do finału trzeciego sezonu serialu Przysięga. Feride wyszła za Umita. Jej mąż jest wybuchowy i apodyktyczny. Gnębi ją i grozi, że skrzywdzi jej najbliższych, w tym Emira Tarhuna i małego Igita. Coraz ciekawiej robi się także w wątku Nystore rodziny Tarhunów, Hikmeta. Ojciec Emira i Suni, a brat Kemala i O Y I, poślubił przebiegłą Songul, która chce przejąć jego majątek. Songul wpędzi Hikmeta do grobu. Nie tak dawno w przysiędze zobaczyliśmy, jak najstarszy z rodziny Tarhunów rozdziela majątek. Pazerna Songul musiała przełknąć gorzką pigułkę, bo okazało się, że mąż przepisał jej tylko jeden apartament i samochód. Reszta, w równych częściach, przypadła jego bratu, siostrze oraz dwójce dzieci. Kiedy Hikmet, dzięki Talazowi, odkryje prawdę o nieuczciwości Songul i jej wszystkich podłych zagraniach, zażąda rozwodu. Moim największym błędem było to, że ci zaufałem i zaprosiłem do mojego domu, wyzna Hikmet Tarhun, a chwilę później upadnie na podłogę. Już niebawem w serialu Przysięga ojciec Emira trafi do szpitala i już stamtąd nie wróci. Co wydarzy się w serialu Przysięga? Dlaczego Hikmet trafi do szpitala i umrze? Wyjaśniamy w galerii. Przysięga. O czym jest serial?
Reyhan Ozge Yaz wychowała się na prowincji. Jest piękną i skromną dziewczyną, wychowaną w szacunku do tradycji. Pewnego dnia matka Reyhan umiera, a życie dziewczyny radykalnie się zmienia. Odwiedza ją Hikmet, przybrany brat matki. Mężczyzna jest śmiertelnie chory. Pragnie, by przed jego śmiercią jego rozpieszczony syn, Emir, się ustatkował. Reyhan, powodowana współczuciem wobec wuja, po wahaniu zgadza się poślubić Emira. Młody mężczyzna, przywykły do wolności i zabawy, postanawia złym traktowaniem nakłonić żonę do wystąpienia o rozwód.